Dziś będziemy reagować na najbardziej niemożliwe i niesamowite gadżety z całego świata, o których na pewno nie słyszałaś.
A co jak słyszałam?
Nie wierzę.
No to załóżmy.
Sprawdźmy. Nie wierzę, że widziałaś kombinezon, dzięki któremu możesz latać.
No tego akurat nie widziałam.
Ha, mówiłem. Spójrz, gościu po prostu lata jak samolot nad całym jeziorkiem. Chciałabyś tak?
No bym się bała, patrz co on ma na rękach w ogóle. Jakieś silniki.
Ciekawe w ogóle, z jaką on prędkością leci. Zwróć uwagę, jesteś sobie tutaj nad jeziorkiem w niedzielę, po czym nagle nad tobą jakiś gościu przelatuje. Właśnie chyba odblokowałem swoje nowe marzenie. To brzmi jak super pomysł. I jeżeli myślicie, że to jest genialne, to oglądajcie dalej. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. To są okulary, które w sumie pokazują wam wszystko.
Super!
Drogę, muzykę.
Muzykę, ale super.
To jest tak, jakbyś miała telefon w oczach.
Ale ciekawe, jak, jakie to jest uczucie.
Możesz sobie to kupić za około tysiąc dolarów.
To w sumie nie jest takie drogie.
No jak na taką nowoczesność, patrz, co tu w ogóle można zrobić. Wchodzisz do salonu i przed oczami widzisz, ile kroków na przykład dzisiaj zrobiłaś.
No to nie, no w sumie zastanawiam się, czy bym faktycznie tego używała.
Na pewno byś używała tak jak ten gościu, który właśnie ogląda na tym telewizję.
No właśnie nie wiem.
Moim zdaniem wygląda to fajnie, okej?
Okej.
Mówiąc o telefonach, może to ci się bardziej spodoba.
No tak, to mi się już bardziej podoba.
Nie musisz wyciągać telefonu, bo masz go na ręce. Hologram. Wszystko możesz tu klikać, to wszystko normalnie działa. I w skali od zera do dziesięciu jak go oceniasz?
Pięć. <laughs>
Serio? A o co chodzi w tym? Nakładasz coś takiego na kran?
A, super!
Wow!
Ja chcę coś takiego.
To rzeczywiście ułatwiłoby życie.
Tak.
Znacie to uczucie, gdy nie możecie domyć talerza, bo jest jakiś brudny i zaschnięty. Fu!
Ale mi się w ogóle wydaje, że twoja mama coś takiego ma. No.
I ja o tym nie wiem? Mamo, gdzie ty to kupiłaś?
Właśnie inaczej.
Ja też to chcę. Skarbie, co zrobi ta kłódka?
No, no nie wiem, no to nie jest zwykła kłódka.
Otóż nic bardziej mylnego, bo ta kłódka działa na palec.
No, jak nic bardziej mylnego? No zwykła kłódka.
Jak zwykła, ona działa na Touch I D.
No, no dobra, to jest super, że działa na talerze i tak powinno to wyglądać, aczkolwiek to kłódka do zamykania po prostu.
To by było super ułatwienie, bo ja zawsze się boję, że zgubię kluczyk, albo że go złamię w środku. A tu mam paluch, raczej go nie powinienem złamać.
A nie zgubić.
A nie. <laughs> Tak, zdecydowanie tego potrzebujemy.
<laughs>
Znacie to uczucie, że pasta wam się kończy, wyciskacie resztkami sił, żeby cokolwiek tam wyszło?
Tak. Bo nikomu się nie chce iść do sklepu po nową.
A ta maszynka pozwoli wam wyciągnąć dosłownie resztki pasty. Jeżeli znacie to uczucie, to teraz zostawcie suba tam na dole, tego czerwony.
Dobra, ja zostawiam. Co to za dron?
Czyli widzisz, tego jednak nie widziałaś wcześniej.
No nie, tego nie widziałam. Ale co to jest w ogóle?
Na tym możesz latać. Zawsze mówili, że ludzie nie potrafią latać, a jednak okazuje się, że to działa.
A...
Wygląda genialnie. Jak ja widziałem, jak jakiś ziomek kiedyś w internecie dowoził na tym pizzę. O właśnie jak tutaj widać.
Naprawdę?
Tak, takie coś na pewno by ci się przydało w domu. Jakbyś zapomniała klucza, zawsze mogłabyś inaczej otworzyć drzwi, tak?
No faktycznie, myślę, że musimy kupić to.
Prawdziwym mieczem świetlnym. Jeżeli myśleliście, że coś takiego nie istnieje, to myliliście się, bo to jest właśnie on. To ma blisko dwa i pół tysiąca stopni Celsjusza.
Ten plecak wygląda przerażająco.
I że czemu on nie ma żadnych rękawiczek w ogóle? Przecież ja bym musiał być w całym kombinezonie, żebym w ogóle mógł to dotknąć. Oto miecz świetlny kontra mięso. Nie musisz kupować grilla, możesz sobie skonstruować miecz świetlny, od razu masz wszystko przepalone.
No,
No i przy okazji go swajczył. Wyobrażasz sobie, jakby ci złodzieje wykorzystali to w ataku na bank? Przecież to byłby nagłówek roku. Jeżeli temu nie dasz dziesięć na dziesięć, to ja naprawdę nie wierzę. Oto robocik, który dowozi ci pizzę z Dominosa.
A ja bym chciała, my tak często zamawiamy pizzę z Dominosa i jakoś nie mamy takiego samochodziku.
Do nas zawsze pan przyjeżdża i nigdy jakoś nie potrafi trafić.
Tak, ale oni się wszyscy gubią w ogóle na naszym osiedlu.
Może ten robot by się nie zgubił. Wyobrażasz sobie, otwierasz drzwi, czekasz na pizzę, a tu takie coś?
Ty, ale my byśmy musieli wyjść do niego.
No właśnie, czy taki robot sobie otworzy drzwi?
Nie, ale ja bym chciała takie coś zobaczyć.
Może w środku tego robocika jeszcze ci ogrzewa trochę tę pizzę, przez co nie przywieźliby ci zimnej. To byłoby super.
To by było ekstra. Je, co to za...
To byłby flex. Przychodzisz z takim czymś do szkoły. Albo wyobraź sobie, że możesz na swoich butach oglądać film.
Ale mi się wydaje, że tutaj możesz tylko z aplikacji wybierać rzeczy.
No to jednak zero na dziesięć.
Pełno filmików widziałam z taką walizką. Ekstra!
Która w ogóle jeszcze was wozi na pilota.
No!
Nie wiedziałem, że mogą was takie wozić. Wiedziałem, że za wami mogą jeździć, ale to, to jest poziom wyżej.
Mi się wydaje, że one się szybko psują.
Ten gadżet to jest coś, co powinien mieć każdy w domu.
Tak, super to jest! Szczególnie jak ktoś ma zwierzęta.
Dlaczego my tego nie mieliśmy wcześniej, skarbie?
Znaczy się mamy podobną szczotkę, bo mamy z takim kubełkiem, tylko nie mamy tego wyciągacza.
Z kolei coś takiego zdecydowanie by się nam przydało. To jest poduszka powietrzna, którą macie na głowę i włącza wam się w momencie, gdy tego potrzebujecie.
Ekstra! To jest super!
To jest genialny wytwór ludzki. Jak ty wychodzisz na rolki, to bym ci coś takiego kupił.
A ja bym sama chciała coś takiego.
Już się boję, o co tu chodzi.
A jeżeli musisz jeść, to sama cię karmi?
Ej, bez kitu, nie musicie jeść, wszystko dzieje się samo, po prostu otwieracie buzię. Mam wrażenie...
Jak on zjadł tą zupę? Tam poleciało do pojemnika.
Ja mam wrażenie, że to wszystko by się wylało na mnie. Jak on zje całą tą sałatkę? To jest suszarka, która wdmuchuje mu to wszystko do ust. Pierwsza rzecz, jak...
Połowę rzeczy w ogóle nie zjada.
To jest najgłupsza rzecz, jaką widziałem.
No.
Okej, ma teraz sushi. Jak myślisz, co się tu stanie?
Nie wiem.
<laughs> Gdzie?
To jest taki projekt na jakiś szkolny konkurs. My coś takiego robiliśmy.
Dosłownie tak jest. A teraz dzieje się co? To jest parówka?
Chyba tak.
Obok tego gościa siedzi kolejny, który dojada to wszystko po nim, co zostało. Na sam koniec ma jakiegoś hot doga.
O.
<laughs> Wszystko mu to się wpycha. Co to, co to jest? Tego robota oceniam na dziewięć przecinek dziewięć. Jestem ciekaw, czy zobaczymy dzisiaj coś lepszego.
Ja mu daję takie osiem i pół.
To mi rozwaliło głowę. O.
Tak! Ja chcę to!
Nie musiałabyś mnie prosić, skarbie, weź mi odkręć słoik. Najgorsze jest to, że ja czasem też go nie potrafię odkręcić.
No.
A ten robot potrafiłby to zrobić za ciebie. Jak oceniasz?
Mocny dziewięć.
Coraz bliżej dziesiątki. Nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej widzieliście taką miarkę elektryczną.
Ekstra jest.
Nie musielibyście zawsze trzymać z jednej strony, z drugiej strony.
Tak, a w ogóle kto trzyma to? My nigdy nie mamy takich miarek.
O kurczaki, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Na palec zakładacie pierścionek, możecie go używać jako myszki.
Tylko myszka. Ej, to jest super. Ja bym chciała coś takiego.
Co powiesz o tym? Jestem ciekaw twojej opinii. To zmieniający się obraz, możecie tam wstawić cokolwiek chcecie. Na przykład mógłbym wrzucić twoje zdjęcie, tak jak tutaj, swoje zdjęcie albo zdjęcie psa.
Nie, no to Całkiem spoko, ale wydaje mi się, że traci taki urok obrazu.
Ty nie jesteś po prostu technologiczna.
Ja jestem artystyczna.
Zobacz ten telewizor, on jest przeźroczysty.
Ja nie zczaiłam w ogóle, o co chodzi.
I on jeszcze w ogóle wychodzi ci z łóżka, czyli masz telewizor w łóżku na przykład.
Ekstra. Do racji.
Jakie to jest cieniutkie. Zobacz, skarbie, Netflix sobie na tym włączysz, że tu możesz zrobić dosłownie wszystko. Widziałem mnóstwo filmików na TikToku z tym i za każdym razem, jak oni się zanurzali w wodzie, to mnie przychodziły ciarki, przysięgam.
Mhm. Tak. Fajnie to wygląda.
Wyobraź sobie, że siedzisz gdzieś tam nad jeziorkiem i myślisz, to rekin? To wieloryb? Nie! To jest...
To orka!
<laughs> Nie! To prywatna łódź podwodna.
Musimy coś takiego dorwać na wakacje.
O jeciu, ale bym się bał tam włożyć palec. To jest coś, co wam piłuje paznokieć.
Obcina.
Obcina, piłuje, nie wiem, ale bałbym się, że to wjadę za daleko tym palcem, przysięgam.
No. Fajne, ja bym używała.
Wygodne, fajne, ale ja chyba wolę klasyczny sposób, czyli siekierą. Ten filmik polajkowało czterysta tysięcy osób, a jest to...
Fajne. Składany basen i możesz sobie na nim taras zrobić na przykład w zimę.
To jest genialne!
Jak masz małe podwórko, ale koniecznie chcesz basen, super rozwiązanie.
Tak, jak masz ochotę na basen, to masz basen, masz ochotę taras, to masz taras, a jak masz ochotę na jedno i drugie, to też to jest.
Niesamowici są ci ludzie.
Popatrz, jaką masz smyczkę dla psa.
Super! Ja już kupuję, tak, bo ja zapominam zawsze wziąć wodę.
Wypełniasz ją wodą. Najlepsza smyczka, jaką widziałem w życiu.
I latarkę masz!
Wow, wszystko w jednym.
Wow! Super!
Jak oceniasz ten gadżet?
dziesięć na dziesięć.
Nareszcie się udało, a wy będziecie dziesięć na dziesięć, jeżeli zasubskrybujecie kanał właśnie teraz. I obejrzycie ten filmik, w którym oglądaliśmy najlepsze i najgorsze szkolne lifehacki. Widzimy się tam za trzy, dwa, jeden.